Siemanko w takim luźniejszym odcinku z The Binding of Isaac Wrath of the Lamb. Właściwie to będzie seria, ale taka luźniejsza. Będziemy grali losową postacią yy, w Bindingu i tak sobie dla przyjemności będziemy przechodzili. Random Eve. Eve ma dwa serduszka. Tak się przedstawia jej statystyki, co ma i co nie ma. Więc lecim na Szczecin. Nie lubię cię. Jesteś nielubiany, kurde, i no dostałem na początku już. Czemu? Jak ja nie lubię tylko takiego, yy, takiego, takiego, nie wiem co to jest, kurde, wątroba pana Zo-, pana Zdzicha czy co? Dobra. Mamy, mamy oko i będziemy rozpierdzielać. Nie idę na razie na bossa. Idziemy sobie na lewo. Tu jest... O matko. Jak to teraz ich zajebać? A, ja ich podpalam, tak można powiedzieć. Tak trochę. No dobra. Tym to strzelam pierwszy raz wam powiem, a w Bindiku mam dużo godzin przegranych. Nie wiem czemu, jakoś to tak... Tak było. Tak bywa, że jest prosta i krzywa. Ale ona wygląda, jakby miała to oko takie spuchnięte. Podbite! Ty, ktoś jej podbił oko! Ja nie mogę. Czemu się lejesz, jak mnie nie ma, co? Leje się i tyle. Okej, jedziemy na dół. Pajączki. No właśnie. Gówno. No nie, no wypierdalaj. Dobrze, że mam tą ochronkę. O, łatka. Daj łatkę. Łatka. Okej. No i co, idziemy na bossa z półtora, można powiedzieć, serduszkiem. O, masakra. A, tu byłem. No tak, ja weszłem na lewo, nie na prawo. Ja się dziwię, dlaczego, kurde, nie ma bossa. Nie, Widow, ja go nie lubię. Ale tu coś czuję, że ten odcinek będzie strasznie krótki. O, a to jednak zamraża. O, to może go pokonam. W sumie. No, jak on będzie, kurde, dawał te pająki, to na pewno pokonam go chuj. Nie, wypierdalaj! Wypierdalaj! Bo ci matka na węgiel umrze!
Jest. Dobrze. Ty mi kurde, kto ci pozwolił? Kto ci pozwolił? Kto ci tu pozwolił? No. O, teraz jest, teraz jest Iwi zła. Dostałem tu. A, no tak, szybko szczelność, dobra. Mogę gdzieś jeszcze? Nie, dobra, nigdzie nie idę. Jestem zła i okrutna teraz. Przeszliśmy do drugiego poziomu. Do drugiej części piwnic. Okej. Ej, ja nie lubię tych skaczących debili. Nie, czy ja kogoś w ogóle w tej grze lubię? Okej. Nie, nie. Uf, uf, uf. Kurde, jak baba w ciąży. Wypierdzielaj. No i co, i nic bardziej nie mogę wziąć? Wypierdzielaj. O, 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 o. Co to była? Szczotka do zębów? A co mi daje, więc? Co mi co daje? Nie wiem. Dobra, zostawię szczotkę. Albo nie, jak chcę łatkę, łatka jest ładniejsza. Taka bardziej sexy. O, idziemy. Siemano! O, zamroziłem się. Ej, nie z dwóch stron, tak się nie godzę! Oni mi chcieli wziąć od tyłu. Podam was do sądu o gwałt. Na nieletniej. Mędy. Jestem czerwona. Ona za dużo buraków się najadła. Ja pierdzielę, ona za dużo buraków się najadła. O, już nie. Tylko tak początkowo się najadła. O kurwa. Najadła za dużo buraków. Dobra, padaj na ri. Okej. Mamy dodatkową ochroneczkę. Mm, dobra, musimy iść na dół. I w prawo. No nie mam jak tego rozwalić. No sorry. Okej. Tu rozwalimy. Dzięki. Ale nie mam tego. Ogień do mnie szczelił! Ja pierdolę. Dobra. Nie! Why? Co?
Kurwa mać. Idź tam, idź tam na niego. No, idź tam na niego. Jeszcze nic za to nie dostanę. Serio. Dobra, trzeba iść na dół. Na dół. Nie mam klucza. No i znowu dostałem od ognia. Ten ogień jest szalony. Fucking sake. Ogień szaleje. A. A! To tam jest dziura, tak? To tam nie mogę tędy przejść. Ja pierdzielę. Ja myślałem, że to się łączy. No dobra. Drugi boss. Którym jest Gardi Junior. Mniejsza wersja Gardiego. O, może szybko go się da pokonać. Ty wypierdalaj, ty. Ej, o, ej, o. Tyle umiesz chodzić. A! Weź go napierdalaj, weź go napierdalaj. Napierdalaj, napierdalaj, napierdalaj. Dobrze, moja... Dobrze, mój ptaszku, dobrze. Nie, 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 nie. Nie, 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 lewo, prawo, góra, dół. Nie będę bawił się z tobą tu. Jest. No, dawaj żarcie. Akurat cztery serduszka. No to poszło nam dosyć sprawnie, wam powiem. Trzeci... Trzeci poziom. The Caves. Jaskinia, poziom pierwszy. Jaskinie pod piwnicą. Jaskinia pod baranami. Nie, to są piwnice pod baranami. Dobra, mniejsza, mniejsza o to. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, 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 nie. Tak nie może być, tak nie może być. Ja pierdolę, co to ma być? O, ale mi niepotrzebne. Dobra, lewo, prawo, góra, dół. A, źle wybrałem. Aha, larwy. Ale one nic nie robią. Serio? Jak ja mam was trafić? Jak nie mogę was trafić? No, one nic nie robią. Ale dostałem. Wypierdalaj. Wypierdalaj. Ty, larwy mają oczy? To one mają oczy w ogóle? Albo mi się wydawało, albo ja już kurde dostaję rozdwojenie jaźni. Spoko. Prawo. Za dużo was, kurde. Matka was więcej nie miała. Matka więcej ich nie chciała mieć. Okej, okej, okej. Ptaszek jest zawsze na propsie.
Hmm. Prawo. Prawa fizyki, ja pierdolę. Dobrze. Nie straciłem życia, wow. No jednak. Musiałem w końcu, nie? Musiałem w końcu. Bo co, bo co? O kurde, zamroziłem ją, nawet nie zauważyłem. Jest! Otwieraj. Jest! Pięknie. Teraz do góry. Iwi kontra Envy. Nvidia Shield. Envy, coś robiłeś oprócz y, latania? Chyba coś robiłeś. Ja nie pamiętam. O, trzęsie się. Przynieść kocik? Kocik może, kocik. No znowu się trzęsie, zimno mu. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. A, wiedziałem! Rozczłonkowujesz się. Wiedziałem. Im mniej tych debili, tym gorzej. Im więcej właściwie. Nie umiem. Ła! Dobra. Będzie ptaszek. I zrobiłem się znowu czerwony. Bo ona faktycznie za dużo buraków się najadła. Ten niebieski jakiś. O kurwa, dużo was tu. Matka was więcej nie miała, nie? Nie miała was więcej. Nie, no po co? Kurwa. Po co? A, sam się wpierdoliłem. No nie, no nie, no nie mówcie, że ja na to jeszcze padnę. Pierdalaj. Nie padłem. Ludzie. Co ja właściwie mogę otworzyć? Właśnie. Wiem, co mogę otworzyć. Wracamy, wracamy z wycieczki. Okej. Do góry. I otwieramy. Stanik na głowę. Co no, bo głupie kurwa. Ogień we mnie strzela, pierdolony. Pierdolony ogień. A ja jeszcze rogi dostałem, bo Iwi taka niegrzeczna. A będę niegrzeczna. Ach. No to to ja już kurwa padnę.
Nie! Uff. Dobra. Ty coś nie w humorze. Bo tamci w humorze są. A czerwone są nie w humorze. One też są chore jakieś. Super! Wlazłem. No dobra, trudno. Mimo wszystko, jeśli się podobało, taki zachęcający filmik do tej serii pobocznej. Jeśli się podobało, komentujcie, lajkujcie, czekajcie na kolejne materiały na moim kanale z jakiejkolwiek serii, z jakiejkolwiek gry. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć!